Witchfire to kolejny ciekawie zapowiadający się polski F P S twórcy słynnego Painkillera. Premiera konsolowej gry World of Warships Legends oraz niezwykle drobiazgowo odwzorowany okręt Yamato. A także Star Wars Jedi Upadły Zakon to kolejna wyłącznie fabularna gra twórców serii Titanfall. Witam Was bardzo serdecznie, jestem Mestre i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Game Streak. Co ciekawego wydarzyło się w ostatnim czasie? Posłuchajcie. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od informacji dotyczącej kolejnej polskiej gry zatytułowanej Witchfire, która powstaje pod skrzydłami studia The Astronauts, założonego przez jednego z najbardziej znanych polskich projektantów gier, a więc Adriana Chmielarza. Choć po raz pierwszy o grze mogliśmy usłyszeć już w dwa tysiące siedemnastym roku, to dopiero teraz poznaliśmy nieco więcej konkretów na jej temat. Ciekawostką jest tu fakt, iż twórcy obrali nieco inny kierunek jej rozwoju niż początkowo planowano. Rzućcie okiem na pozbawiony dźwięku, lecz dosyć ciekawy gameplay, który twórcy opublikowali w sieci. Zauważyć możemy na nim sporo interesujących rzeczy. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to niezwykle ładna i zachowana w mrocznej stylistyce grafika. Rozgrywka jest również bardzo płynna, animacje dopracowane, a całość nieco przypomina mi najnowszą serię Doom lub inną grę Adriana Chmielarza, a więc Painkillera, choć sam twórca stanowczo ucina te porównania. Chodzi mi tutaj głównie o dynamikę, sposób poruszania się postaci i ten pewien charakterystyczny, nawiązujący do klasyki gatunku model rozgrywki. Oczywiście w mojej ocenie to bardzo dobrze, ponieważ wiele najnowszych produkcji shooterów szczególnie, często choć wygląda ładnie, to ich twórcy nie do końca rozumieją, co w takich grach daje satysfakcję i sprawia przyjemność graczowi. To coś posiada gra Doom, która jest w mojej ocenie idealnym połączeniem świetnie wyglądającej gry tego gatunku oraz rozgrywki zachowanej w klasycznej formie. Sądząc po tym gameplayu, wygląda na to, że gra Witchfire również ma to coś. Jednak twórca Witchfire w opublikowanym na stronie projektu wpisie ucina wszelkie plotki, jakoby gra miałaby być właśnie Painkillerem w nowej szacie graficznej. Choć obie gry łączy sporo, tak naprawdę mechanika rozgrywki, założenia gameplayowe i ogólnie sam projekt, wokół którego powstaje Witchfire, jest już zupełnie inny. Okej, ale rzućmy sobie okiem na kwestie techniczne tej gry. Coś, co warto zaznaczyć, to fakt, że gra powstaje na silniku Unreal Engine cztery, a przy tworzeniu świata gry użyto technologii fotogrametrii. Dla przykładu, zobaczcie, jak zeskanowano za pomocą tej technologii znajdujący się w Karpaczu norweski kościół Vang. Twórcy w ten sposób przenieśli go do gry Zaginięcie Ethana Cartera.
Spójrzcie z kolei na ten materiał. Tutaj deweloperzy zademonstrowali elementy składowe wszystkich animacji oraz efekty graficzne strzelania z rewolweru. Na początku widzimy tylko animację ręki, potem dochodzi animacja samej broni. Widzimy, jak obraca się bębenek z amunicją. Na samym końcu włączone zostały wszystkie efekty, takie jak odrzut, winieta, rozrzut pocisków czy praca głębi ostrości. Ciekawostką jest tu fakt, iż gra pierwotnie miała być symulatorem przetrwania, coś na wzór DayZ czy Rust, i nosiła kodową nazwę Astro Project dwa. Jak informuje Adrian, w czasie gdy powstawała koncepcja tej gry, na rynku popularne były właśnie produkcje tego gatunku. Pomysł jednak zmienił się po tym, jak zespół zrozumiał, że nie chce tworzyć gry skalkulowanej na zimno, bez pasji i pomyślanej wyłącznie o zarobku. Doszli więc do wniosku, że gra, będąca klasycznym F P S-em zachowanym w klimatach dark fantasy, jest tym, co tak naprawdę chcą stworzyć. Nie będzie to jednak gra w stylu Painkillera, jak wyraźnie zaznacza twórca. Swoją drogą myślę, że sukces nowej wersji Dooma z dwa tysiące szesnastego roku mógł mieć wpływ na tę decyzję. Jeśli jednak tak było, to moim zdaniem studio wybrało bardzo dobrą drogę. Te zdjęcia pochodzą z jedynego zachowanego materiału filmowego przedstawiającego japońskich pracowników stoczni budujących pewien tajemniczy okręt. Materiał nagrano w celu propagandowym, najprawdopodobniej przed rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym i ukazywał prężnie działający przemysł zbrojeniowy, a także możliwości japońskiej gospodarki. Co ciekawe, to właśnie w takich warunkach i przy zachowaniu najsurowszych kryteriów jakości wybudowali oni najpotężniejszy okręt świata, dumę japońskiej cesarskiej marynarki wojennej, a więc Yamato. Historia jego budowy owiana jest największą tajemnicą. Podwykonawcy, a nawet inżynierowie na niższym stopniu zaangażowania otrzymywali nieprawdziwe informacje dotyczące tego, co budują i jakie jest jego przeznaczenie. Dokumenty, które widzieli, kłamały. Najpotężniejszy okręt świata powstawał pod kierownictwem doświadczonych japońskich oficerów i projektantów Keiji Fukudy oraz Yuzuru Hiiragi. Urzędnicy państwowi, specjaliści zaangażowani w projekt, wiedzieli absolutne minimum. Natomiast przed rozpoczęciem prac, aby dochować tajemnicy, zobowiązani byli do złożenia specjalnych ślubów. Stawką było nie tyle ich życie oraz życie ich rodzin, które w przypadku jakichkolwiek przecieków miały zostać natychmiast rozstrzelane. Stawką był wynik wojny i przyszłość narodu japońskiego.
Dlaczego wam o tym opowiedziałem? Zrobiłem to, ponieważ studio Wargaming, a więc twórcy gry World of Warships, dokonali czegoś naprawdę niesamowitego. Najnowsza aktualizacja pecetowej wersji gry zawiera przemodelowany okręt Yamato. Jest to jedyna gra w historii, która przedstawia tak wiernie odwzorowany projekt tego okrętu. Ich drobiazgowa i żmudna praca znalazła także uznanie wśród japońskich historyków. Co ciekawe, dokładnie tak wyglądał Yamato, gdy wyruszał w swój ostatni samobójczy rejs. Coś, o czym się nie mówi, a firma jakoś nieszczególnie przywiązuje do tego uwagę w materiałach promocyjnych, to właśnie fakt, z jaką dokładnością odwzorowane zostały wszystkie okręty w tej grze. Każdy z nich powstał w oparciu o zachowaną dokumentację i autentyczne projekty, a firma współpracowała z muzeami na całym świecie. Zobaczyć tu możecie odtworzone projekty okrętów, które nie zdążono wybudować podczas drugiej wojny światowej lub po zatwierdzeniu ich przez rząd, na zawsze pozostały tylko w fazie projektowej.
Обладал какой-то важный элемент корабля. Вентиляционная отдушина.
Wspominam wam również o tym, ponieważ gra World of Warships w tym miesiącu ku zaskoczeniu graczy i nieco po cichu doczekała się swojej konsolowej wersji. Tytuł ten przez fakt, iż znacząco pod względem projektu różni się od swojej pecetowej wersji, otrzymał nazwę World of Warships Legends. To, co widzicie, to moje prywatne konta, zarówno pecetowej wersji, które rozwijałem przez wiele lat, ale także konsolowej. Wiem, że zabrzmi to może jak płatna reklama i tak pewnie mi za chwilę ktoś napisze. Jednak tę grę znam od podszewki, brałem udział w zamkniętych testach jeszcze przed premierą około dwa tysiące piętnastego roku i moim zdaniem oferuje ona więcej ciekawych rozwiązań, mechanik rozgrywki, a także samej zawartości, niż niejedna gra triple A wydana w ostatnim czasie. Okej, ale co jest w niej takiego ciekawego? Studio Wargaming stworzyło grę, której tłem jest historia pierwszej oraz drugiej wojny światowej, gdzie gracze otrzymują możliwość przejęcia kontroli nad czterema klasami historycznych okrętów wojennych, które wymuszają na nas zupełnie odmienny styl rozgrywki. Mało tego, dla przykładu, w grze znajdziemy okręty tego samego poziomu, tego samego typu, lecz w zależności od nacji, którą wybierzemy, ich rola podczas bitwy może być zupełnie inna. Po pierwszym odpaleniu gry rozpoczynamy rozgrywkę od najsłabszych i najstarszych okrętów, ale w miarę naszych postępów, a więc zdobywanego doświadczenia i coraz większej ilości pieniędzy, odblokowujemy kolejne lepsze. Gra ma niestety dosyć ciężki próg wejścia, bowiem pierwsze okręty gdzieś do tieru czwartego włącznie, a w wersji konsolowej trzeciego, są według mnie bardzo słabe i mało ciekawe, przez co gra może początkowo zniechęcić. Jeśli jednak przejdziecie przez pierwsze konstrukcje, najlepsza zabawa zaczyna się od piątego, szóstego tieru, gdzie okręty są atrakcyjniejsze, a my mamy już wstępne doświadczenie i podstawowe pojęcie o rozgrywce. Dopiero wówczas możemy poczuć, co jest siłą tej produkcji.
Enemy cruiser destroyed.
World of Warships to gra, która kładzie ogromny nacisk na taktykę walki, bardzo dobre poznanie swojego okrętu, jego mocnych i słabych stron, a także umiejętność gry zespołowej. Każda z czterech klas okrętów, a więc niszczyciele, krążowniki, pancerniki oraz na tę chwilę tylko w wersji pecetowej lotniskowce, wymagają od nas zupełnie innego stylu rozgrywki. Tutaj musimy pamiętać jednak o kilku bardzo ważnych rzeczach. Po pierwsze, jest to gra zespołowa, a klasy okrętów zaprojektowane tak, aby się uzupełniać. Nie wygramy bitwy w pojedynkę. Każdy okręt ma swoje mocne strony, które powinniśmy wykorzystywać, ale także posiada wady. Te wady okrętu i minusy rekompensowane muszą być przez wsparcie innych okrętów. Druga ważna sprawa to właściwe ustawianie go podczas walki z innymi jednostkami. Największym błędem popełnianym przez nowych graczy jest trzymanie stałego kursu, niezmiennej prędkości oraz pokazywanie wrogowi całej burty. Możecie być pewni, że jeśli przeciwnik was nie trafi za pierwszym razem, za drugim może być już po was, bowiem pierwsza salwa jest zawsze testowa. Jeśli więc nie zmienicie kursu i kąta ustawienia, wasz przeciwnik po wprowadzeniu poprawek prawie zawsze trafia. Na koniec tylko wspomnę, iż pierwsza dodatkowa zawartość, a więc drzewko okrętów niemieckich, wkrótce zostanie udostępniona. Grę oczywiście gorąco wam polecam, dajcie przy okazji znać, czy chcielibyście posłuchać o niej nieco więcej.
Enemy battleship destroyed.
Wasn't always like this.
Ostatnia już wiadomość dotyczy najnowszej gry tworzonej przez studio Respawn Entertainment, a więc Star Wars Jedi Upadły Zakon, której premiera zapowiedziana jest na piętnastego października tego roku. Co wiemy na jej temat i dlaczego zapowiada się tak ciekawie?
Don't stand out.
Otóż Upadły Zakon to kolejna po serii Battlefront gra osadzona w świecie Gwiezdnych Wojen, której wydawcą jest ponownie firma Electronic Arts. Jednak w porównaniu do tego, co pokazało studio DICE, studio odpowiedzialne za serię Titanfall do tematu podeszło zupełnie inaczej.
No one.
Otóż przedstawiciel studia, więc Vince Zampella, poinformował, iż będzie to trzecioosobowa gra, która skupi się wyłącznie na trybie fabularnym. To właśnie historia będzie tu grała pierwsze skrzypce i tytuł wyłącznie pod nią jest zaprojektowany. Nie znajdziemy w niej więc wciśniętego na siłę trybu wieloosobowego, który pochłonąłby na pewno sporą ilość czasu i wymagał dodatkowego nakładu pracy.
Within.
Kolejna sprawa to taka, iż już teraz zapowiedziano, iż w grze nie będzie modnych w ostatnich latach mikropłatności. Co równie ciekawe, nowa gra twórców Apex Legends nie powstanie na silniku Frostbite, co stanowi pewien wyjątek, bowiem polityka firmy Electronic Arts przewidywała, iż wszystkie gry powstające pod jej skrzydłami w ramach standaryzacji będą działały właśnie na silniku Frostbite.
Order sixty-six.
Historia jednak pokazuje, że była to tragiczna w skutkach decyzja, co przyznali sami deweloperzy. Jednak z jakiegoś powodu, prawdopodobnie wynikało to z warunków umowy pomiędzy Respawn a Electronic Arts, gra powstaje na silniku Unreal Engine cztery. Wygląda to tak, że Vince Zampella wywalczył swojemu studiu zdecydowanie lepsze warunki, jeśli chodzi o współpracę z wydawcą, niż inne dużo większe i bardziej znane studia wchodzące w skład tej ogromnej firmy. Jaki mamy tego efekt? Ano taki, że zarówno Titanfall oraz Apex Legends to gry, które zyskały bardzo w oczach graczy i prezentują naprawdę wysoki poziom wykonania.
Nie mogę kontynuować misji. Ty jednak możesz. Weź zestaw S I R. Da ci największą szansę na przeżycie.
Mamy więc dowód na to, że lepiej dać wolną rękę fachowcom i pozwolić im tworzyć na takim silniku, jaki uznają za najlepszy, niż narzucać im z góry proces tworzenia oraz same narzędzia. Ostatnia afera wokół gry Anthem jest tego świetnym przykładem. Głosu głównemu bohaterowi oraz wizerunku użyczył Cameron Monaghan, aktor znany z serialu Gotham, w którym wciela się w postaci Jokera. Grafika w grze jest lekko stylizowana pod film animowany zatytułowany Star Wars Rebels, którym inspirowali się twórcy. Natomiast akcja najnowszej produkcji osadzona będzie po wydanym przez Imperatora słynnym rozkazie sześćdziesiąt sześć. Podsumowując, to gra Star Wars Jedi Upadły Zakon zapowiada się moim zdaniem wyjątkowo dobrze i naprawdę mocno trzymam za nią kciuki. Jeśli rozgrywka, fabuła i atrakcyjność będzie na podobnym poziomie co w Titanfall dwa, sukces tej gry będzie gwarantowany. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.